Dwunaste Międzynarodowe Targi Zoologiczne PetFair. Kilkudziesięciu wystawców. Kilkanaście firm z branży akwarystycznej. Konkurs aranżacji akwariów Brillux. Konkurs aranżacji akwariów ShrimpSet. Kilkadziesiąt zbiorników słodkowodnych i morskich. Zapraszam do obejrzenia pierwszej części akwarystycznej relacji z dwunastych Międzynarodowych Targów Zoologicznych PetFair. Korytarz na prawo od wejścia można było zwiedzać bez kupowania biletów. Stało tu kilkanaście akwariów, głównie roślinnych. Zwiedzających witał zestaw akwariowy o oryginalnym, owalnym kształcie. Wystrój skalisto-roślinny z obsadą brzanek sumatrzańskich. Brzanki o dziwo wydawały się preferować część skalistą. Ale to pozory. W rzeczywistości pewnie bardziej chodziło im o cień rzucany przez rośliny pływające. Tuż obok zoolog pokazał akwarium słonawowodne. Kilka sumów, monodaktylusów oraz strzelczyki, rzadko goszczące na polskich wystawach akwarystycznych. Wśród zbiorników urządzonych przez kluby akwarystyczne wyróżniała się dwieście czterdzieści Kieleckiego Forum Akwarystycznego. Wspaniała kompozycja roślinna stworzona przy użyciu co najmniej kilkunastu gatunków roślin. Po lewej stronie znajdował się rozrośnięty egzemplarz Bolbitisa. Natomiast przód zbiornika został gęsto obsadzony blyksą i paprocią Lomariopsis. W niezbyt jasnym oświetleniu na tle soczysto-zielonych roślin wielka ławica neonów idealnie uzupełniała kompozycję.
Według mnie był to jeden z najładniejszych, o ile nie najładniejszy zbiornik targów. Szkoda tylko, że akwarium stało w tak jasnym miejscu. Odblaski na szybach doprowadzały mnie przy filmowaniu do rozpaczy. A teraz przechodzimy do głównej hali targów. Chociaż wystawców z branży akwarystycznej nie było wielu, to i tak nie zdążyłem sfilmować wszystkich zbiorników. Jednak większość udało mi się zarejestrować. Powstał dzięki temu w miarę całościowy przegląd zbiorników, które akwaryści mogli zobaczyć w Łodzi. Chyba największe stoisko na targach należało do grupy AquaL. Jednak akwariów było na nim niewiele. Malutka kostka roślinna oraz ten morski zbiornik Reef Max. A w środku kilka gatunków koralowców twardych i miękkich, na przykład ta zielonkawa eufylia, unoszące się w toni błazenki oraz kryjące się pośrodku pomiędzy skałami apogon i krewetki. A to duży zbiornik rafowy na stoisku firmy Aquamedic. Będące w ciągłym ruchu ryby i falujące w prądzie wody polipy koralowców. Na pierwszym planie jadowicie zielona eufylia. W zbiorniku nie mogło zabraknąć błazenków. A to młody pokolec królewski. Żółte zebra somy, a w tle baloniki koralowca plerogyra. Najspokojniej zachowywały się piękne Nemateleotris magnifica. W zbiorniku była para tych ryb, ale do zdjęć chętnie pozowała tylko jedna. Magnifiki trzymały się z boku. Dopiero filmując przez boczną szybę akwarium dało się w pełni wydobyć ich piękno. Oprócz dużego zbiornika Aquamedic zaprezentował także niewielką kostkę z bezkręgowcami. Jasne światło ledów znakomicie oddawało kolory. Krewetka czyszcząca Lysmata amboinensis. Właścicielem długich białych wąsów jest natomiast młoda langusta Panulirus versicolor.
Kolorowa skała z przodu była malowniczo porośnięta najróżniejszym morskim drobiazgiem. A na pierwszym planie mogący służyć za reklamę jednej z sieci telefonów komórkowych małż Lima Scabra. Na stoisku firmy Aquamarine uwagę przyciągało kolorowo oświetlone akrylowe akwarium morskie. Niski i szeroki zbiornik z kaskadą na środku. Okazało się, że kolor oświetlenia można zmieniać. W oprawie umieszczonej nad zbiornikiem zamontowano diody w czterech kolorach. Ich jasność można było niezależnie regulować pokrętłami sterownika. W oprawie znajdowały się diody białe, niebieskie, czerwone oraz ultrafioletowe, które na czas filmowania pozostały wygaszone. Wydaje się, że póki co taka wielokolorowa oprawa to raczej bajer i ciekawostka, ale przyszło mi do głowy, że zastąpienie diod białych diodami zielonymi pozwoliłoby uzyskać zestaw trzech składowych R G B, a co za tym idzie, możliwość ustawienia dowolnego koloru światła w jednej oprawie. Kto wie, może taki pomysł ma przyszłość? Na stoisku firmy Ichtiotrophic, producenta mrożonek, można było obejrzeć żywe bezkręgowce karmowe. Tu zbiornik z rozwielitkami. Oprócz rozwielitek pokazano między innymi krewetki, ochotki i mojnę, a także wodzienie. Po drugiej stronie stoiska stała zamrażarka z gotowymi mrożonymi pokarmami dla ryb. Warto dodać, że duża część oferowanych przez Ichtiotrophica bezkręgowców jest przez firmę hodowana u siebie na miejscu. Firma Juwel pokazała ciekawą, nieco biotopową w wyglądzie aranżację roślinną. Duży korzeń z kępą mikrozorum oraz obsypana żwirem półeczka pośrodku zbiornika obsadzona kępkami jasnozielonych roślin. Do ciemnego wystroju dobrano stado neonów czarnych, których kolory dobrze komponowały się z bazaltowym żwirem.
Pokazano także akwarium morskie z kilkoma gatunkami niewielkich ryb. To samica wargacza Macropharyngodon bipartitus. A to wargacz Pseudocheilinus hexataenia. Wydaje się, że całe towarzystwo trzymane było w szachu przez małego błazenka, który jak widać konsekwentnie pilnował swojego terytorium. Akwaria z dyskowcami można było obejrzeć na kilku stoiskach. Oczywiście na targach w Łodzi nie mogło zabraknąć łodzi hodowli Superdiscus, znanej już z innych imprez. W pokładowym akwarium pływało kilkanaście dorodnych dyskowców różnych odmian hodowlanych. Tym razem jednak łódź stanowiła tylko część ekspozycji. Drugą częścią było drewniane molo, na którym Andrzej Nowicki pokazał między innymi rozmnożone przez siebie dzikie dyskowce Hekla. Nieźle już wyrośnięte maluchy w ogóle nie przejmowały się obecnością licznych zwiedzających. Sukcesem polskiego hodowcy postanowiłem zakończyć pierwszą część mojej targowej relacji. Jednakże moja opowieść o targach ma ciąg dalszy. Odbyły się tu bowiem dwa konkursy aranżacji akwariów. Jeśli chcecie obejrzeć zbiorniki konkursowe, przyjrzeć się bliżej szczegółom aranżacji oraz poznać zwycięzców obu konkursów, zapraszam do obejrzenia kolejnych dwóch części mojej relacji z dwunastych Międzynarodowych Targów Zoologicznych PetFair.